Znajduję się aktualnie pod Kancelarią Prezesa Rady Ministrów, gdzie odbył się protest strajku kobiet w związku z kolejną rocznicą nadania praw kobiet w Polsce. Jeśli chodzi o obecność demonstrantów, to była dosyć niska, do pięćdziesięciu osób, więcej natomiast było policji, jak widać na materiale, który zaraz Wam udostępnię.
Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję!
Postulatem dzisiejszym naszym, poza wszystkimi innymi, o których mówimy, które są oczywiste, jest zaprzestanie gry w nie teraz, jeżeli chodzi o karanie za pomoc w aborcjach. To nie teraz nie stosuje się do tego. Żądamy wprowadzenia moratorium na ściganie partnerek, sióstr, matek, partnerów, aktywistek za pomoc w aborcjach. I to nie jest u Dudy, i to nie jest u Hołowni i u Kosiniaka, to jest w tym rządzie, to jest w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i to jest w Ministerstwie Sprawiedliwości. Wytyczne dla prokuratorów wystarczą, żeby traktować każdą taką sprawę jako sprawę o niskiej szkodliwości, czyn niskiej szkodliwości i w ogóle nie wszczynać w tej sprawie postępowania. Potrzebna jest wola polityczna. Pytanie, czy ta wola polityczna się pojawi, czy odpowiedzią na ten nasz postulat znowu będzie nie teraz, tylko że wtedy to nie teraz będzie stuprocentowym kłamstwem. A rząd, który kłamie bezwstydnie, obrzydliwie, bez najmniejszych skrupułów, to już miałyśmy. I przypominam, co się z nim stało.
Mówimy dziś dużo o tym, co się wydarzyło te ponad sto lat temu. O tym, że wówczas kobiety w Polsce uzyskały czynne prawa wyborcze. Panie premierze, i doskonale pan wie, bo świetnie pan pamięta tę wysoką frekwencję sprzed kilku miesięcy, w jak mądry sposób ostatnio skorzystałyśmy z tego prawa piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bez naszego kobiecego udziału w tych wyborach i bez udziału młodych osób nie byłby pan dzisiaj premierem. Otóż jak pan widzi, panie premierze, kobiety wybierają mądrze. Dlaczego zatem nie zechcecie nam zaufać, że skoro potrafimy mądrze korzystać ze swoich praw wyborczych, to będziemy równie mądrze korzystać z legalnego prawa do przerywania własnej ciąży? Aborcja nie jest dla nas metodą antykoncepcji. Jest wyborem. Wbrew temu, co opowiadają zramolali obrońcy patriarchatu. Oczadziali dulszczyzną dziadersi, nie będziemy się skrobać na lewo i prawo. Nie chcemy bać się zachodzić w ciążę. Nie chcemy się bać lekarzy. Nie chcemy w końcu umierać na porodówkach. Chcemy po prostu mieć wybór. Pamięta pan nasze hasło, które krzyczymy już chyba te sto lat.
A jakże aktualne do dziś, pomimo zmiany rządu na ten demokratyczny. Myślę, czuję, decyduję. Dużo mówiłyśmy dziś o tym i będziemy mówić, że nasze prababki słyszały przed tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem magiczne słowa nie teraz. Dziś słyszymy to samo. Nie teraz legalizacja aborcji, bo jest Duda. Nie teraz dekryminalizacja aborcji, bo mamy stopujący P S L. Nie teraz, bo koalicja się rozsypie. Nie teraizm patriarchalny wiecznie trwa żywy. Otóż teraz, panie premierze, teraz marszałek Piłsudski dotrzymał te ponad sto lat temu obietnicy danej kobietom, kiedy przyszły pod jego okna, domagając się swoich praw wyborczych. Jeśli pan chce być godnym jego następcą, to proponujemy dotrzymać obietnic, które nam pan złożył w kampanii i doprowadzić do tego, żeby aborcja była w końcu legalna, bezpieczna i darmowa.
Panie premierze, jestem mamą transpłciowej dziewczyny. Chciałabym zapytać, jak długo jeszcze moja córka musi czekać, aby państwo polskie zaczęło penalizować kampanię nienawiści wymierzoną w osoby takie jak ona, czyli kampanię nienawiści ze względu na tożsamość płciową? Dlaczego rok po objęciu władzy przez koalicję piętnastego października transpłciowe dzieciaki, by być sobą we własnym kraju, muszą pozywać własnych rodziców i być poddawane uwłaczającym godności przesłuchaniom? Dlaczego lesbijki i geje mogą być w Polsce nadal bezkarnie opluwani ze względu na swoją orientację seksualną? Dlaczego nadal nie mogą w żaden sposób sformalizować związków, w których żyją i wychowują dzieci? I gdzie jest wsparcie dla organizacji kobiecych pomagających w aborcjach, gdy zawodzi państwo polskie? Panie premierze, stara się pan za mało. Proszę udowodnić, że stara się pan bardzo, jeszcze bardziej, bo inaczej ciężko będzie uwierzyć, że nie jest pan kolejnym dziadem patriarchatu.